Widzowie, właśnie wychodzę z psychiatryka. Za mną jest psychiatryk. Mija mnie psychiatryk. Zaraz się rozryczę ogólnie, widzowie, bo się tak żegnałam, że się przytulałam z ludźmi po 15 razy. Niektórymi. Serduszko dla ludzi z psychiatryka. Teraz wam powiem, dlaczego mnie nie było i co było, kiedy mnie nie było. A więc tak, byłam w dwóch psychiatrykach, mam filmy z obu, różne. I wam wszystko opowiem, ale po prostu nie miałam się montować i dużo nie montowałam. Ale film nagrywam normalnie, więc się pojawią normalne filmy z ostatniego roku. A ja właśnie wychodzę na wolność. Uwaga, moja reakcja. Wolność! Wyszłam po 2 miesiącach z psychiatryka!
Ej, laska, a przytuliłabyś się
Przytulam się do taty.
Tatka.
Wyszłam po 2 miesiącach z psychiatryka, widzowie. Dotykam trawy. To tak, słucham cię, Ania, słucham cię, dotykam trawy. Posłuchałam koleżanki, dotknęłam trawy. Więc tak, będą normalne filmiki się pojawiały, zmontowane filmy z ostatnich 2 lat, więc o najnowsze filmy, sorry za mój głos, widzowie, bo mnie boli gardło. A tym razem wychodzę ze świeca, nasz oddział, kochany oddział. Super, polecam, idziemy do McDonalda.
<laughs> Tak myślałem.
Ja wbijam do naszego auta! Jezu, ale w autach jest mało przestrzeni. Że dziwnie, ale teraz nie wiem, jak się używa telefonu. Telefon się wydaje taki duży, mały równocześnie.
Pasy zapnij, laska.
Jakiś dziwny. No i w każdym razie teraz się tak dziwnie patrzy w ogóle, widzę, patrzcie, jaka przestrzeń, wow. To był mój drugi pobyt w psychiatryku. Tak. Ale pani powiedziała, pani Monika z zajęć, którą pozdrawiam bardzo serdecznie, powiedziała, że nie mamy się tego wstydzić i nawet jak klasa będzie na to kogoś wyzywać, to nieważne, bo to jest tak samo dbanie o całkiem inne każde zdrowie, więc...
Musisz
I ogólnie
Prawo.
prawo, bo tu nie ma przejazdu w prawo.
to jest wow, bo jest tak bardzo, bardzo przestrzennie wszędzie. Wszędzie jest tak przestrzennie, nie tak jak na naszym oddziale.
To ona może być, no bo ja sobie kupię, ale ona z tym gardłem ja nie.